Siemanko, z Kacper Kacper, w dzisiejszym odcinku gramy nową grę, czy nie wiem, pierwszego Polaka tej gry, ale tak jest po angielsku, ale to nieważne. Zagramy sobie w Tapping Legends X, czyli gra podobna jakby do pod X Pet, Pet, L, Pet Simulator, ale to nieważne. Grałem to w pierwszy raz, nigdy w to nie grałem. Znaczy chwilę sobie pofarmiłem do stu tysięcy, do stu i potem wyłączyłem grę i nic nie robiłem, ale macie odcinek z tej gry. Po prostu myślę, że będzie fajniej. I otwórzmy sobie pierwsze jajko. Okej, uwaga. I dostaliśmy Basic Kitty, ale co nam da ten to? Hmm, basic. Aha, da nam chyba jeden klikanie tylko. Tak. O nie, to trzeba unlockować. O Jezu. Może jakiś rebirth? O, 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 o. E, jest.
Będziesz wrócił? Co się stało? Już siebie nie tacy słabi, czy oni tacy dobrzy? Tak? Będę się mówiłem. O której ten pociąg jutro? Czy ty zawieziesz do Polkowic? To się pytam stąd? Mama cię nie zrobi. Skąd? O której? Bo zawody mogę się zawieźć o sześć minut po drugiej.
Dobra, widzowie. Na razie nic ciekawego nie dropi. Mamy na razie e, bardzo dobre pety dwa. Otworzymy sobie z dwa takie jajka jeszcze, bo to kosztuje dwieście pięćdziesiąt, no to jedno. To byśmy byśmy pięćset, żeby otworzyć. I no. Teraz ekwipujemy, to założymy. A ile maksymalnie można mieć petów? Tego to nie wiem, ale chyba maksymalnie trzy, jak tu widać, że gracze noszą. O Jezu, i przepraszam za sąsiada, ale on remontuje zawsze. I...
Jezu, no nie da się po prostu, nie umiem tego wycinać. Więc przepraszam bardzo serdecznie, widzowie. Lucky Vile. Ta! Za co? Ale że, ale że na serio? A, aha, auto hatch Johnny Tygrys, dobra, ale... No to nie wiem, czy teraz mogę do... No chyba teraz dołączę po prostu, żeby mieć auto hatcha. I... Ale tak mam zapełnione wszystkie. Mm. W to nawet nie gram, więc opuszczę grupę. O, że, no nie wiem. Shiny Star Group. Teraz powinienem dostać Frost Dragon. No to fajnie, że są trzy razy jajka. I to właśnie by się podoba w tej grze, że za darmo. Chuj Jezu, dobra. Nie. Jakiś the best. Ale nie wiem, czy można fuzować je na jakiś kraj. No bo tak mamy Forest, Desert, Winter, Lava i Aqua. Czyli to są dwie najlepsze, ostatnie są najlepsze krainy na razie. Siedem, ile? Dobra, Rebirth. Tylko y, nie widzę nigdzie jakby ulepszatora, nie widzę, więc tak, tak samo to jest nieprzemyślane tutaj. A, a tam jest Fuzara. Ale to jest upgrader. siedem i pół, a tu mamy jakieś kody. Jolo. Mhm. Potrzebujemy sobie mieć auto. A jakie to mamy boosty? Crystal, Crunch, Faster Locker, Free Auto Clicker za milion. Bye. Kurna, ale ciężko jest. Auto. Robux. Fuck.
Um, dobra, kupujemy kolejny rebirth. E, tym razem dostajemy razy dziś dwadzieścia, dwadzieścia cztery K musimy. A i mam pytanie do was, czy to ogólnie... Więc muszę jeszcze raz dołączyć do gry, więc na szybko. I widzowie, mamy tutaj użyj kodu, który użyję. Nie mam, niestety kurna, nie mam... Yy, znaczy kopiujarkę umiem, znaczy mogę zrobić tego, ale... A co mi nieważne, dobra, Night Cloud i teraz tak. Kod musimy sobie przetłumaczyć, tak? I to jest dwa i pół K. Boże, ten sąd niech się uspokoi, bo specjalnie nie mogę nagrać odcinka. Piszcie w komentarzu, że siostra to jest noob. <laughs> Że przeszkadza nam. Gdyby nie sąsiad, który teraz remontuje, to by był odcinek idealny bez słyszenia tego, ale no nie mógł, nie mógł, musi o tej godzinie. Nie wiedzę, że tu chłopak youtuber mieszka. X D. Co tu mamy w ogóle? <gasps> Double multiplayer tab. Eee, Okej, to chyba to. O, mamy sto kasy. sto. O, a ile kosztuje? siedemset. Muszę, muszę matmę puścić. Boże, ja jestem słaby z matmy.
Piłaś wodę? Piłaś wodę? Taki mokry ryjek.
Wow, clownfish. Ale co ty clownfish? O, co? Jakie mają staty? Ej, dobre. jedenaście. Deflek. I mamy teraz pety, które są o wiele... Hamster, duck. Ale można je chyba robić tutaj na golden, nie? Bo jak nie można by było, no to to jest słabe, nie? Ale no najlepiej to trzeba... A jest indeks? Chyba i jest indeks. Eee, indeks. Epic. Legendary. To exotic. Co robią egzotiki? Secret pets. Lawa. Lawa, lawa, aqua i aqua. Dwa na lawie są. I dwa na aqua. Mhm.
No to są secrety tutaj. A, nie wiadomo jakie. Mm, więc musimy się to przekonać za niedługo. Jak będzie więcej odcinków z tej gry, w końcu jakiś nowy odcinek, jakiś kurno startowego, nie? Więc będzie taki więcej odcinków, tylko czasami, nie? Więc dzisiaj nagrałem dla was odcinek na zapas i nie pojechałem tam do cioci, yy, do koleżanki mamy, bo nam się auto zepsuło, więc jest, jestem w dachacie, nagrywam dla was odcinki, no i po prostu dobrze, że teraz sąsiad nie wierci, bo już mnie głowa boli od takim tak sząs, sząs, tym. Dwa mili, dwa i pół. Chodźmy se. Jest! Dobra, mamy. Mamy, tak, i to jest bardzo fajne. O Jezu. No to próbujmy coś zadropnąć. Widzę, że tu legendy nie ma, bo to nie jest jajko jakieś dobre, ale mamy chociaż jajko. Pozwala nam się wyboostować. I tak, mamy Frogi. Equip the best. Wow, ale fajne. Szkoda, że yy, możemy kupić se... Wow, ale dobrze nam idzie. A co to dają? sto pięćdziesiąt tysięcy na świecie. Ja pierdziu, mamy sześć tysięcy gemów. Możemy sobie upgrade'ować yy, nasz Rebirth i nasz Tap Multiplayer. A co nam ten da? Wow! Ej, dobra, ten Tap Multiplayer jest O P. No i przepraszam za sąsiada, ale sąsiad jest dzisiaj wnerwiony, że nie dokończył wczoraj remontu. Bo kurna nie słyszę, jak się drze po nocach, że nie dokończył remontu.
Mamy tysiąc rebirthów. No fajnie. E, musimy kupić sobie rebirthy na pewno. A upgrade! <gasps> A co to daje e, upgrades? Mogę coś ulepszyć? Nie mam. Muszę tak, ile kolejny? sto! dwa K! Muszę mieć milion autohacza. Mu, muszę dzisiaj autohacza wbić. Trade na razie nie ma trade'ów. Przepraszam za psa, ale wiecie. Co to jest Crystal Change? Nie rozumiem. Mamy osiem minut do Legendary Phoenix. Ale muszę sobie faster... Aha. Czyli tu nie ma jakby robienia na golden. Chciałem wbić nową krainę, ale jeszcze... A tu czterysta! Dobra, szybki auto, dark clicker robimy. Ile? pięćset! Ja pierdziu.
Ile? czterysta pięćdziesiąt! No nie! Ja pierdzielę. Jest, dobra. Jest! Udało się, mamy odblokowaną nową krainę. Ile jajko? pięćset milionów? Bo na razie możemy tylko jedno otworzyć. Więc żeby Alhacz. Więc ta gra jest bardzo ciężka do przejścia. Chociaż Rakora, ile ma? No sto. To akurat spoko, ale nie ma e, golden wersji, nie ma golden, można nie robić, więc to jest jeden minus. Wow! To czyli tutaj na tej krainie e, zbieramy. I odcinek dwa na razie szesnaście minut, za dwadzieścia minut, zawsze będą odcinki tylko dwadzieścia minut. To jest, jeśli będą może dłuższe będą. Nie, no ja nie mogę nigdy nagrać tych odcinków, że chcę coś nagrać i nagle sąsiad od razu z, yy, wierci. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mam sąsiada po prostu okrzanić, żeby nie remontował. Okej, Skrill. Squid pepperem. Ja pierdziu. Ja, jestem dwieście.
Upgrader jest tu też? Czyli na wszystkich mapach są upgradery. Jej, ale co mi to da? Okej, pad damage ulepszymy sobie. Mamy faster ega. Boże. Mm. Dobra, jeszcze chwilę sobie poupgrade'ujemy chwilę. O! Machine Golden! Jest machine! Dobra. Mm. Uda? Aha, token! O nie, tokensy trzeba zbierać. Czy rozumiem, że ta e, gra należy na tokensach? No to fajnie! Otwórzmy sobie jajka. Niestety nie mamy e, Faster Egga. He, Head Gocht. Czyli najlepszy pet na razie u nas za siedem procent. A mamy, mamy, mamy laka, mamy kupionego. Znaczy dostałem. O Boże, mogę użyć jednego, ale mam cztery. To nie wiem, może na opening jakiś z tej gry będzie. Bo będę farmił ile mogę, nie? A ja chcę, kurna, jeszcze nie dojść na nową krainę. I teraz czekaj, to jest jeden miliard, to zostało nam bardzo jeszcze mało jajek. Yy, jeden i pół miliarda. Jezu, sąsiad! O, napiszcie w komentarzu, że sąsiad ma przestać wiercić, bo to jest bez sensu. Już mnie wkurza powoli. Jest! Dostaliśmy najlepszego peta na razie tutaj. Czyli dostaliśmy za trzy procent all over. I on ma cztery... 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 Widzowie.
Ja pierdziu. Najlepszy rebirth. Możemy zupgrade'ować se coś na lucku, ale free multiplier luck jest dopiero za milion. E, musimy se kupić to. Jest! Ile on będzie miał? siedemset. To tyle co? To jest lepsze! Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. I trzymajcie się. Cześć!